Find a way to block it. I go la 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 la.
Siemanko ziomeczki, z tej strony Barti, a dziś nagrywamy 10 faktów o mnie. I z góry chciałbym wam podziękować za 76 lajków pod szczęśliwego nowego roku w 2017 roku. Te 10 faktów jest ogólnie za 500 subów. Wiem, że jeszcze nie dobyliście, ale nie chce mi się nagrywać, jak będzie 500 subów, więc nagrywam teraz przed. No to zaczynajmy. Pierwszy fakt. Mój ulubiony przedmiot to WF i przyroda. Drugi. Chodziłem kiedyś do klubu piłkarskiego Warta Śrem. Trzeci. Mój ulubiony przedmiot to piłka. Czwarty. Noszę dresy, bo za dżinsami nie przepadam. Piąty. Mam samochód marki Mercedes. Ogólnie to moja mama ma, ale to jest jakby wspólny. Szósty. Mój tata ma motor, dokładnie to chopper. I ja też na nim jeżdżę, ale teraz jest zima, to wiadomo, się nie jeździ. Siódme. W swoim pokoju rzadko sprzątam. Ósme. Mam telefon marki Microsoft. Dziewiąte. Mam komputer, ale niestety stary. 10. Na razie nie zarabiam na YouTube. No i to na tyle, ale jeszcze został bonus, czyli 11. Mam PS3. A gry, jakie mam, to Watch Dogs 1, czyli zwykłą, Farming Simulator 15 i tam jakieś tam do ruchu. No, wiem, bardzo mało gier mam. Później pewno sobie pokupuję. No to na dziś to już jest koniec tego odcinka faktów o mnie. Ja się z wami żegnam. Nara.